Trener Krzysztof Brede po sparingu z Widzewem Łódź. Jak dzisiaj może trener ocenić ten sparing?
No myślę, że pod względem takiego zaangażowania, jeśli chodzi o motorykę, to jest to bardzo pożyteczny sparing, bardzo szybki, dynamiczny mecz w wielu momentach. Wiele razy trzeba było wykazać się sprintem. To taka sytuacja, o którą nam chodziło. Z takim przeciwnikiem trzeba właśnie te zdolności motoryczne jeszcze podnosić na wyższy poziom i to zaangażowanie motoryczne musi być bardzo dobre i z tego na pewno jestem zadowolony. Jeśli chodzi o te zdolności i możliwości taktyczne, jestem w wielu momentach bardzo zadowolony. Na pewno cały czas trzeba pracować nad skutecznością, bo stwarzając takim przeciwnikiem jak Widzew cztery sytuacje, no można powiedzieć, że stuprocentowe, no musimy przynajmniej dwie, czyli 50% z tego wykorzystać. A przeciwnik, jak to wytrawny bokser, po przechwycie piłki zachował się bardzo dobrze, wyprowadził kontratak, skończył to bramką i w drugiej sytuacji uderzenie zza pola karnego też powoduje, że pada bramka. Mamy sytuację, to cieszy, ale praca nad skutecznością na pewno bardzo pilna i trzeba wiedzieć, że w meczach ligowych nieraz ma się jedną sytuację i trzeba ją wykorzystać i tutaj na pewno będziemy pracować nad tą skutecznością, bo stwarzamy, ale trzeba jeszcze wykorzystywać.
No sparing taki bardzo wartościowy, trzeci zespół Ekstraklasy i Chojniczanka nie odstawała bardzo od rywala. Tak jak trener też wspominał, mieliśmy swoje sytuacje, które powinniśmy wykorzystywać, ale też nie było tak, że to Widzew miał jakąś nawałnicę, jeżeli chodzi o podbramkowe sytuacje.
No właśnie przed chwilą mówiłem do Mateusza Kuchty, że jedyny strzał, który mógł obronić, to właśnie ten strzał na bramkę na 1-0, ale musimy wiedzieć, że tak grają przeciwnicy z najwyższego poziomu. Nie potrzeba im wielu sytuacji, a wykorzystują choćby jedną, którą mają. My musimy na pewno pracować nad tym, żeby właśnie stworzyć sytuację i ją wykorzystywać.
Widzę, często tutaj trener na linii pokrzykuje do przodu, do przodu, do przodu, zagraj do przodu, nie bój się. Widzę, jeszcze powoli implementuje cały czas wśród naszych zawodników trener te nowe zachowania, które mają ich cechować w rundzie wiosennej.
No tak jak wcześniej już powiedziałem po sparingu w Gdyni, że mamy zasady w atakowaniu, w bronieniu, w fazach przejścia czy przy stałych fragmentach i staramy się przekazywać w jak najkrótszym czasie te zadania. Staramy się wykorzystywać do tego i odprawy przedtreningowe czy pomeczowe i trening, bo to jest coś, co trzeba wypracować na treningu. Dlatego zachęcam ich do takiego wykorzystywania tych zasad i podzasad, które mamy i myślę, że to wszystko idzie w dobrą stronę. Nawyki trzeba kształtować. Jak one zostaną już tak wykształtowane, to powinno to wszystko bardzo dobrze wyglądać.
Dziękuję.
Dziękuję.